Pierwszy porządny śnieg tej zimy, a nie jakieś okruszki w grudniu, co były. Trochę późno na to, ale i tak fajnie. Satrika, witajcie kochani w ten mroźny, śnieżny poranek. Nie planowałam nagrywać, no ale jest śnieg. I to pierwszy porządny tej zimy. Może być ostatni, więc trzeba to uwiecznić. Idziemy właśnie do przedszkola. Jest minus dwa stopnie. Wczoraj było minus jeden, ale wczoraj było mroźnie ciepło, znaczy w sensie było słonecznie, a dzisiaj też tak biało i na niebie. Wygląda super, ale szkoda, że nie było tak na święta, mimo że to jest malutki śnieg nadal. To nie są nic w porównaniu do zasp u Judy w Niemczech czy u was w Polsce, ale jednak robi taką atmosferę, więc szkoda, że nie było na święta. Towarzysza podróży to z radości, ale jaka mgła.
Bye, Ducky.
Blisko, już trzy razy się poślizgnęłam. W ogóle jak się zastanawiacie, skąd ten hałas, to to jest to o, przedłużenie <laughs> wózka robi te takie hałas, ale właśnie muszę się skupić, bo hu, hu, hu. Szybka przebierka. Ja potrzebuję cieplejsze skarpetki i zmienić buty z kaloszy na adidasy, bo się ślizgam za dużo. Enaja potrzebuje zmianę wózka z podwójnego na pojedynczy oraz yy, damy ten taki ocieplacz do wózka. Ona go nie za bardzo lubi, ale powinna dzisiaj pójść na ustępstwa, bo jest zimno. <clears throat> I musimy iść do apteki, a potem do kolejnego lekarza w kolejnym mieście. Yy, mamy wizytę na jedenastą dwadzieścia, ale trzeba się zbierać, bo korki są mega na drodze przez śnieg i nie wiadomo, które tam dojedziemy. A po drugie, yy, jeszcze muszę zajść do banku, yy, więc wolałabym to zrobić przed, a nie po, bo potem muszę przyjść, zmienić wózek na podwójny i iść po Arwiego. Więc zmiana. Myślę, że po zmianie wózka Enaja nadal śpi, ale zapomniałam zmienić butów i ubrać cieplejszych skarpetek. I teraz idziemy do apteki i już za piętnaście dziesiąta, więc no, wcale nie będziemy za wcześnie.
Naja. Za pięć jedenasta. Wizytę mamy dwadzieścia po jedenastej, więc jeszcze trochę czasu mamy. W banku nic nie załatwiłam. W aptece nic nie załatwiłam. I tutaj też nic nie załatwię, bo yy, no nie mogę yy, jakby iść śladami dwóch lekarzy, wiecie, o co chodzi. Wczorajsze wytyczne są, yy, które teraz stosujemy, bo są jakby wyższy specjalista niż ten dzisiejszy, ale tutaj mamy wizytę kontrolną, więc oczywiście trzeba było przyjść i powiem im, że byliśmy tam, pokażę mu, co nam przepisali, jaki dali plan, ale on raczej nie da mi żadnego planu, no bo skoro tamci mi dali, no to nie mogę stosować, wiecie, dwóch wytycznych naraz. No, więc taki trochę dzień na niezałatwianiu spraw, słuchajcie. <laughs> Więc e, pewnie gdyby nie śnieg, to bym kamery w ogóle nie włączyła. Ale słuchajcie, nadal jest zimno, nadal jest śnieg. Co prawda nie sypie, ale to, co spadło, to jest. Zobaczcie te roślinki ocienione. Ja wiem, że to w porównaniu do polskiego śniegu to nic. Ale ja ostatni raz śnieg to widziałam dawno temu już. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym w, sty-, w mar-, marcu jakoś tak, bo mm, w kwietniu zeszłego roku padało, ale się roztapiało już po drodze. Teraz w grudniu to też padało tyle, wiecie, trzy kropeczki. Jeszcze dostałam komentarze, że żeby was nie zasypało. No, dobra, wchodzimy do środka. A jest jedenasta trzydzieści, jesteśmy już po wizycie, żeby przyjść na tamto leczenie, i, ale pomógł może mi z ym, receptą, mam nadzieję. Zobaczymy, bo dostałam kolejną. Będę próbować tutaj w tej klinice, w, przy aptece. Więc zobaczymy, może coś dostanę. Opłaciło się przyjść, bo dostaliśmy ten antybiotyk w tej yy, aptece, który podobno jest wyprzedany wszędzie i nie można go zamówić. Więc resztę będą mieć tam na miejscu. Znaczy jedno mają, jedno muszą zamówić, a tego powiedzieli, że nie będą mieć, więc dobrze, że to się udało załatwić. Jest godzina jedenasta czterdzieści, więc jeszcze mamy dużo czasu. Wracam do banku, bo jednak zmieniły się okoliczności i może załatwię to, co chciałam załatwić. I po drodze jest jeszcze, wiecie, Poundland, Primark. Zobaczymy, jak będziemy z czasem. <laughs> Nie chciałabym wydać wszystkich pieniędzy. <laughs> Ach, te wizyty u lekarzy, słuchajcie. Zawsze są koło sklepów ci. <laughs> I zawsze, wiecie, wyprawa do miasta. <laughs> Wczoraj wydałam kupę kasy. <laughs> Dzisiaj jak na razie odebrałam darmowe lekarstwa i kupiłam plecak za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc... Aha, i bilet całodniowy za pięć funtów. No, więc już, już coś jest. Go bus or you go shop? Shop. Oh, my blood. <laughs> Moje dzisiejsze łupy. Mniej, ale droższe. <laughs> Zobaczymy, czy to będzie pasować, bo się trochę boję. No i mi nigdzie nie pasuje. Niestety za duże na lodówkę, na bok lodówki, na tą ścianę. Nie wiem, czym sobie myślałam, że może tu się zmieścić. <laughs> No, a mam takie kafelki na bokach, wiecie, yy, nad stołami. Mm. I drzwi też nie są, że tak powiem, wiecie, gładkie, jedne czy drugie, żeby nakleić. No cóż, coś się wymyśli. Strata kasy. Dobra, kochani, Anaja wciąż śpi. A ja się zabieram za sprzątanie. Mm, wiecie, jak się ma wychodne, to się mniej w domu ogarnia. E, ale y, dzisiaj tylko muszę zrobić atę w sumie. E, planuję może zrobić placki ziemniaczane, zobaczymy. Ale teraz zabieram się za sprzątanie, bo jutro przychodzi do nas y, Healthy Visitor do Anai. Y, na t-, takie sprawdzenie dwulatka. Na dziesiątą, więc prosto ze szkoły będziemy, wiecie, będziemy... No, wrócimy do domu i po pięciu minutach ona przyjdzie, więc rano nic już nie, nie ogarnę, więc jak najwięcej muszę zrobić teraz. Ym, a się troszeczkę nabrudziło. Przepraszam, dobra, ja sobie przekąsiłam i teraz idę do roboty. Wrzucę sobie jakiegoś YouTubka do obejrzenia i najpierw zaczynam od garów, od kuchni, potem przez jadalnię do sypialni. I nie, nie pokazuję Clean With Me, bo jak zobaczycie, jaki mam tu burdel, to będziecie płakać. Pewnie gdzieś tam świgło, migło za mną, ale no. Yy, może się jeszcze odezwę przy placuszkach, zobaczymy. Ale jak co, to na razie.
It's Goldilocks.
Yeah, good locks and three teddy bears, yeah? Po śniegu ani śladu, a Arwi przerabia, słuchajcie, złotą rączkę i trzech niedźwiedzi, czy jak to się tam zwie. Dostali słowa w, w różnych piosenek. I Arwi chciał koniecznie czytać i już połowę przeczytał, słuchajcie. Z pamięci oczywiście, nie? <laughs> Ale dobrze mu idzie. Five teddy bears? Arwi? Five teddy bears?
No.
Three, three, three,
A three teddy bears and one?
Two.
One good looks, yeah? And three teddy bears. And what she did? She eat porridge? Did she
No. Yes, eat porridge.
eat porridge? It was too cold, yeah? One was too cold?
Yeah.
And one was too?
Tina.
Too hot, yeah? And one was just yummy, yummy, yeah? No, po, w każdym razie po śniegu już ani śladu. Korespondencję rano z przedszkola, że w piątek jest chiński Nowy Rok i mają się ubrać na czerwono. Mm, oprócz tego dwudziestego, nie, dwunastego czy trzynastego lutego przychodzi mm, pielęgniarka na obserwację Arwiego w przedszkolu. No i tak. Jeszcze, a, i, te, i, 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 tych, i tych, o tych niedźwiadkach dostałam jedną kartkę, a teraz drugą kartkę. No, a Arwi sobie podśpiewuje sobie pod nosem często. <laughs> No. A w ogóle jeszcze wam puszczę taki fragmencik, co sobie gadaliśmy dwa dni temu rano. Wrzuciłam to na Instastory, ale nie każdy ogląda mnie na Instagramie, też zapraszam serdecznie. <laughs> Arwi mówi bardzo ładnie żółwik <laughs> i nauczył go tego mój mąż. I mnie zaskoczyli po pracy. <laughs> Więc to było fajne. W każdym bądź razie idziemy do domu, bo zimno. Mimo że śniegu już nie ma, to nadal zimno. Chociaż nie pokazuje, że jest na plusie dwa stopnie. No. Ale chyba gdzieś będziemy, przyjdziemy i od razu włączę ogrzewanie, bo zimno, zimno, zimno. A nas nie było cały dzień w domu, więc nie było potrzeba. Ale teraz już wiecie, trzeba nagrzać trochę. Dobra, odezwę się w domu. Pa.
Uh,
I love you.
I love you.
Kocham cię.
I love awesome.
Kocham
Go out.
cię.
So cute.
Okej, say żółwik.
Too big.
<laughs> Żółwik.
So big.
<laughs> Kocham cię. Kocham cię? <laughs> You say so nice. Say kocham cię. Are you say again? Kocham cię? Hmm? Kocham cię? Kocham? No. I love you. Kocham cię.
I go
Kocham cię. Very good. Again, again, again. Again, again. Kocham.
Go over you.
Very good. One,
Two,
three,
four,
five. <laughs> Are you?
You.
Love you too. Mm.
You.
<laughs> You need, you need help? Okay, again. One,
Two, three,
four, six, seven,
five, six, seven, eight, nine, ten,
eleven, thirteen,
twelve, thirteen,
fifteen,
sixteen,
seventeen,
eighteen,
nineteen,
twenty,
twenty-one,
twenty-two,
twenty-three.
twenty-two, three, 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 thirty-six, four, three, two, three, three.
No, twenty-four now. twenty-four. <laughs> Mm. Are you want to count in Polish? Are we? Are you want to count in Polish? Jeden.
China,
Are you want to count in Polish? You have what dinosaur you have on your t-shirt?
da, da,
What is this?
da, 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 da,
Who, who is here? The dinosaur. Jurassic World, yeah?
yeah, da, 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 da,
Jurassic. Mm, Jurassic World.
da, da,
Caterpillar? Mm-hmm.
da,
Caterpillar! <laughs> It's not caterpillar. It's not caterpillar. Tell me, what, what is this dinosaur? Who is here? This one.
go.
Mm, and this one?
What up?
<laughs> Tylko z wami pożegnać. Jutro jest nasza rocznica ślubu, osiemnastego stycznia, i planowałam takiego vloga z przeglądaniem albumów, wspominkami, może coś tam, bla, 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 z prezentami, może jakimś e, randeczką, zobaczymy, ale jednak mm, będzie całkiem coś innego. E, zmiana planów, duży, duża zmiana, duża niespodzianka, czy niespodzianka, zaskoczenie, mm, ale o tym już w kolejnym odcinku, więc zapraszam serdecznie, bo będzie coś nowego. Nie wiem, co przyszłość przyniesie. Jesteśmy teraz pod dużym znakiem zapytania. W każdym bądź razie żegnam się z wami i do usłyszenia. Zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Dzień trzeci.
Rainy.
No, it's snowing now.
Huh?
Snow. You're playing with the snow? <laughs> Cold? Cold?
Yeah, cold.
Arvi, you like snow?
No.
<laughs> It's cold, yeah?
I
You love snow?
I want snow. I want snow. Bye bye.
Bye-bye.
I'm not here. No.
<laughs>
I'm not running.
You're running?
Yeah.
Okay. Round and round.
Yeah, no, run, run, fast. I'm gonna run, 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 fast, fast.
<laughs> Ta zabawa, słuchajcie, gonimy się dookoła wózka. Uh-oh.
No. Three. Yeah, three.
You okay?
Yeah.
Oh, no more chasing, okay?
No more.
More chasing, okay.
Yeah.
Let's go.
I'm not all dirty.
You're all dirty.
Yeah.
No, it's okay.
Ah, they are coming.
Um,
Mommy, run! And they are coming.
okay, run! Anaya is coming.